Witam, witam, siemandero, siemandero i środę mamy. Kolejny dzień pracy. Autostrada A2, kierunek Magdeburg. I tak to, wczoraj przedstawiłem, jak to tam wyglądały moje zarobki przez ostatnie lata. Wyliczyłem na czysto ponad 1,5 miliona złotych. Tak, ale trzeba wziąć pod uwagę, że dużo idzie na życie. A tak jak mówiłem, około 1/4 starałem się odkładać i inwestować. I pogadajmy o inwestowaniu. W co taki kierowca jak my może inwestować? Skąd może wziąć wiedzę? Co robić, żeby nie stracić, nie być oszukanym? Jak pomnożyć te pieniądze? U mnie to wyglądało tak, że słuchałem jak najwięcej audiobooków na temat zarabiania pieniędzy, różnych sposobów, jak zainwestować, jak skalować później biznes. No i nie ukrywam, przez długi czas się bałem tego. Zastanawiałem się, bałem. Zgłaszać działalność, nie zgłaszać. Trochę robiłem tak do 1000 zł, żeby tam mieć praktykę, jak taniej kupić, drożej sprzedać. No i się przełamałem. Założyłem tą działalność gospodarczą i oczywiście wyszło jak zawsze. Pomyślałem, żebym wiedział, to już bym dawno to zrobił. No to mnie tylko zastanawianie się, strach to mnie tylko powstrzymywało niepotrzebnie. Dzisiaj mamy naprawdę największy chyba w historii dostęp do wiedzy. Możemy ją wykorzystać i sztuczna inteligencja, i wiele portalów, na których można sprzedawać, wiele platform sprzedażowych. No ja zacząłem od najpopularniejszej. Kupować taniej towar i sprzedawać drożej. Założyłem sobie konta na Allegro, na Amazonie. Założyłem konto na Erli, na Empiku. I uwierzcie mi, że no można znaleźć rzeczy, które się kupuje taniej i sprzedaje drożej. Może nie są to na początku jakieś wielkie kokosy, trochę trzeba, wiadomo, zainwestować, żeby w ogóle otworzyć działalność, ale po pewnym czasie może to w pełni funkcjonować nawet bez naszej obecności.
Jest teraz fotoradar gdzieś w stronę domu.
Możesz być w trasie, a to się będzie kręcić. Jak to raz ruszy, to ty śpisz, ty jedziesz, ty odpoczywasz i zarabiasz, bo to się sprzedaje. Jeżeli ktoś chce więcej wiedzieć, napiszcie w komentarzach. Pozdrawiam.